Witam wszystkich, którzy zainteresowani są kwestiami orderowymi, szlachtą. I dzisiaj parę słów na temat Orderu Orła Białego. Co to jest w ogóle za odznaczenie, kto je, kto je wprowadził. No, prawda jest taka, że wprowadził je król, o którym chyba nie mamy zbyt dobrego jakiegoś mm, e, mniemania albo dobrego zdania. E, natomiast e, nie dość, że Order Orła Białego jest najwyższym odznaczeniem państwowym Rzeczypospolitej Polskiej, to jest też, prawdę mówiąc, najstarszym. Dlatego, że historia sięga początku siedemnastego wieku. Order Orła Białego nadawany był najwybitniejszym Polakom, ale też najwyższym rangą przedstawicielom państw obcych. Może być nadawany za zasługi cywilne, może być nadawany za zasługi wojskowe. Od wielu innych odznaczeń, znaczy może nie tyle odznaczeń, ile orderów ogólnie, odróżnia go przede wszystkim to, że Order Orła Białego nie dzieli się na klasy. Jest po prostu orderem jednoklasowym. Czasy saskie poniekąd słusznie kojarzą nam się z postępującym rozkładem polskiej państwowości. Jakkolwiek by ich nie oceniać, to faktem jest, że na przykład dla samej Warszawy August drugi Mocny zrobił naprawdę dosyć sporo dobrego. Jego również zasługą było właśnie ustanowienie Orderu Orła Białego. Stało się to pierwszego listopada tysiąc siedemset piątego roku na zamku w Tykocinie. Pierwszy etap funkcjonowania odznaczenia zakończył się wraz z istnieniem pierwszej Rzeczypospolitej po pierwszym rozbiorze Polski Rzeczypospolitej, czyli w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku. Order wprawdzie przywrócono w tysiąc osiemset siódmym roku jako najwyższe odznaczenie Księstwa Warszawskiego i później Kongresowego Królestwa Polskiego, no ale ukazem carskim został zniesiony po upadku powstania listopadowego w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku. Przywrócono go praktycznie do życia dziewięćdziesiąt lat później, już po odzyskaniu niepodległości. Co ciekawe, w P R L u nigdy tego odznaczenia oficjalnie nie zniesiono. Po prostu tak naprawdę władze P R L u przestały go po prostu nadawać, a funkcję najwyższego odznaczenia państwowego przejął Order Budowniczych Polski Ludowej. Order Orła Białego przywrócono do łask, można by tak to powiedzieć, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Jak wygląda Order Orła Białego, to widzicie, bo starałem się Wam tutaj zademonstrować.
Natomiast sam wygląd najwyższego polskiego odznaczenia zmieniał się przez lata. Początkowo miał formę owalnego medalu czerwonego koloru z jasno-błękitną wstęgą oraz łacińskim napisem Pro fide rege et lege, czyli za wiarę, króla i prawo. Swoistą taką ciekawostką, która w naszych czasach brzmi wręcz szokująco, jest zamiana słowa rege na grege na orderach przyznawanych monarchom. Słowo to oznacza trzodę, czyli w rozumieniu monarchy naród poddanych. Obecnie odznaką Orderu Orła Białego jest krzyż maltański równoramienny, złocony o wymiarach siedemdziesiąt na siedemdziesiąt milimetrów, zakończony na rogach ramion takimi kulkami, jak widzicie. Ramiona krzyża pokryte są czerwoną emalią z białymi brzegami w złoconym obramowaniu. W środku krzyża biało emaliowany orzeł. Na odwrotnej stronie ramiona krzyża są złocone z biało emaliowanym obramowaniem i wypukłym napisem za ojczyznę i naród. Krzyż zawieszony jest na błękitnej wielkiej wstędze, która ma szerokość stu milimetrów i jest noszony z lewego ramienia na prawy bok. Trudno by było tak naprawdę wymienić wszystkich odznaczonych. Jak ktoś będzie zainteresowany, z pewnością może wskoczyć sobie na Wikipedię, tam też znajdzie ich spis. Od początku osiemnastego wieku było ich naprawdę mnóstwo. Niestety zdarzali się wśród nich również tacy, których zasługi dla Polski były delikatnie rzecz ujmując dosyć problematyczne. Na przykład Order Orła Białego otrzymał Grigorij Potiomkin, faworyt carycy Katarzyny drugiej i to, żeby było ciekawie, otrzymał go na jej rozkaz. Jeśli chodzi o obecnie współcześnie żyjących kawalerów Orderu Orła Białego i damy Orła Białego, to wiadomo, że Lech Wałęsa, Aleksander Kwaśniewski, Bronisław Komorowski, no to zawsze dostawali ten order z tytułu tego, bo muszą dostać jako prezydent państwa, to jest logiczne. Natomiast między innymi tym orderem odznaczona została również Zofia Romaszewska. No tutaj niestety osobą taką, która to otrzymała, również jest Adam Michnik. E, tak, ciekaw jestem waszych komentarzy na temat osób, którym ten order dano, bo e, nadano również między innymi Order Orła Białego w dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, e, między innymi Piotrowi Naimskiemu, Mirosławowi Chojeckiemu, Antoniemu Macierewiczowi. Ciekaw jestem po prostu, jaki jest wasz stosunek, e, czy słusznie tym osobom nadawano, czy nie. Będę wdzięczny za każdy komentarz. No i oczywiście za polubienie, albo w ogóle jaki jest wasz na przykład e, e, patrzenie na te sprawy orderowe. Za każdy oczywiście komentarz będę bardzo wdzięczny. Serdecznie wszystkich e, pozdrawiam.